Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Cities Skylines. No i w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie nową dzielnicę, dzielnicę Błeszno, w sumie dokończyliśmy ją i oraz sobie zaczęliśmy tutaj produkcję nowych rzeczy, czyli po prostu produkcję węgla kamiennego, który nam po prostu daje też tutaj energię do elektrowni węglowej. No a dzisiaj czym będę chciał się zająć? Dzisiaj będę chciał się zająć tym, że na razie kupimy sobie nowe miejsce. Myślę, że w tym miejscu o pieniążki na razie martwić się nie musimy, bo mamy tego 600 tysięcy na koncie i mamy tutaj, zobaczcie, ogromny teren, który będę chciał dzisiaj sobie zagospodarować. Ogółem będę chciał też jakoś zrobić sobie w przyszłości lepszy transport do naszych dzielnic, to na pewno. No a jeżeli chodzi tutaj, to będę chciał zrobić jedno wielkie, takie można powiedzieć, że miasto. Do tego będę chciał ogółem użyć na pewno wyższych domów oraz no na pewno tutaj takich większych rejonów handlowych oraz rejonów biurowych. No ale dobra, zacznijmy może już tutaj produkcję tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o nasze to, nie wiem jak to w ogóle nazwać, skrzyżowanie czy co to jest, to na razie nie będę chciał tego budować takiego samego. Będę chciał zrobić już gotowca i postawić go sobie po prostu w tym miejscu. Tak więc co? Myślę, że musimy sobie na razie wyburzyć troszeczkę terenu. Myślę, że gdzieś tyle powinno nam starczyć. Coś jest zbyt stromo. Dobra, weźmy sobie to. Coś takiego, no faktycznie troszeczkę stromo tutaj jest. Tylko teraz jak powiększyć, żeby było to troszeczkę większe? Ilość... Czekajcie, a o co tu chodzi? Aha, koszt kształtowania. O, dobra. Od razu lepiej troszeczkę to idzie. Zrobimy sobie coś takiego. Czy ja mogę troszeczkę zwiększyć koszt kształtowania, ilość ziemi? Czy to leci troszeczkę szybciej? Tak średnio bym powiedział. Jak to w tym momencie to wygląda? No tak średnio, troszeczkę krzywo to wygląda, no ale mam nadzieję, że za chwileczkę powinno być już to z tym troszeczkę lepiej. Jeżeli chodzi o jakieś różne rzeczy, co tutaj mamy? Będę musiał popatrzeć, to jakieś coś nowego jest, bo powiem wam, że tego wcześniej nie widziałem. Mieszka miejskie za nabrzeże, tutaj coś takiego, coś takiego. Jestem ciekawy, czy jakieś drzewka pododawali nowe. Oczywiście, że pododawali jakieś nowe drzewka.
Nie mam pojęcia, czy to jest w podstawce, czy to po prostu jakiś mod musiał mi się zainstalować, którego po prostu nie zauważyłem, więc po prostu pewnie będę musiał to sprawdzić poza odcinkiem i w kolejnym odcinku wam o tym powiem, ale powiem wam, że fajne rzeczy tam były. A jeżeli chodzi o mody, no to oczywiście jeszcze ich nie dodałem, ale spokojnie, spokojnie, już niedługo będę chciał sobie je dodać. Teraz tak, weźmy sobie tą krzywą, fajną linię, bo one naprawdę fajnie sobie tutaj w niektórych momentach działają. I coś takiego możemy sobie zrobić. I teraz równoznacznie z tym zróbmy może sobie coś takiego, że w tym, czekajcie, w tym miejscu coś takiego, coś takiego. Kurde, czekajcie, musimy to zniszczyć. Weźmy sobie to. Coś w tym stylu. Troszeczkę za bardzo. Coś takiego bym zrobił. I tutaj już bym zrobił prostą drogę. No, można byłoby to troszeczkę lepiej zrobić. Tak też jest git. Dobra, jeżeli chodzi o to, tutaj już widzę malutki problem, że musimy zrobić coś takiego i już mamy wszystko ładnie połączone. Teraz to samo musimy zrobić, tylko że po tej stronie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Więc co, lecimy sobie mniej więcej no gdzieś w te miejsce, później tu i później jakoś w te miejsce. Tylko że wolałbym to troszeczkę zrobić bardziej przejrzyście, więc nawet jeszcze troszeczkę bym troszeczkę tego usunął, więc tutaj sobie zjeżdżamy troszeczkę bardziej i teraz stąd łączymy się z tym. Jak to w tym momencie wygląda? Wygląda to nawet ciekawie. Tutaj musimy oczywiście sobie to obrócić, żeby było wszystko ładnie połączone ze sobą. No troszeczkę to poprawił, gdybym miał tego moda jednego na poprawianie, ale niestety tylko w tym momencie nie mam zainstalowanego. Myślę, że po prostu w kolejnym odcinku to będzie już obowiązek go mieć. I oczywiście tutaj sobie łączymy. No i co? Wyglądałoby to na to, że mamy już wszystko ze sobą połączone. Tutaj tak to troszeczkę skośna linia, ale myślę, że to nie powinno przeszkadzać na tej autostradzie. No i też znowu zapomniałem pobrać moda też tego, o którym mówiłem, czyli na różne zmiany prędkości. Chyba że da się to zrobić jakoś w podstawce.
Nie mam pojęcia, może gdzieś w tym miejscu, może w zasadach też gdzieś to może być. No ale niestety tych zasad nie wiem gdzie zbytnio sobie znaleźć, bo chciałem sobie ustawić, żeby na tych ulicach było troszkę większa prędkość maksymalna, w sensie większa prędkość dopuszczalna na tych trasach. No ale na razie póki co weźmy sobie, pobawmy się już budową naszego nowego miasta. No i myślę, że jak to na duże miasto, wjazd do miasta będzie po prostu przez ogromne rondo. Tutaj w ogóle jaka fajna koniczynka w tym miejscu. No powiem wam, że coś takiego sobie zrobić i takie mniejsze miasta też myślę, że w przyszłości można byłoby sobie ogarnąć. Dobra, weźmy sobie na razie coś takiego. Postawmy. Uuu, ale duże rondo, powiem wam. Ile to ma pasów? 3. I nie wiem, czy to jest autostrada. Tak, autostrada to jest. Więc na razie weźmiemy sobie autostradę. Połączymy się z tym. Mniej więcej w tym miejscu. I połączymy się z tym mniej więcej w tym miejscu. I wygląda to nawet, nawet równo. Więc to mnie bardzo cieszy. Więc to oczywiście sobie musimy obrócić. Tutaj będzie sobie to wychodziło. I już bierzemy sobie teraz normalną drogę. Normalna droga, czyli coś takiego. Niech będzie nawet czteropasmowa droga. Chociaż lepiej byłoby wziąć sobie tutaj jednokierunkową drogę. Może jednokierunkowa droga z drzewami. Chociaż troszeczkę słabo by to wyglądało, jakby to miała być jednokierunkowa droga w takim dużym mieście, więc weźmy sobie może jednak taką większą czteropasmową drogę i po prostu poprowadźmy sobie ją jako główną drogę w naszym mieście. Myślę, że na razie miasto będzie sięgało gdzieś dotąd. Czy tutaj będę chciał sobie sięgać te... To jeszcze nie mam pojęcia, bo troszeczkę daleko by to było, nie ma co mówić. Tutaj też nie ma jakiejś pociągniętej autostrady, żeby fajnie się to wszystko ładnie łączyło, więc póki co musimy sobie zrobić na tym terenie. No i co? Od tej autostrady, która się tutaj ciągnie, przydałoby się wziąć tutaj drzewka, bo tutaj widzę, że mamy do ulicy z drzewami. Weźmiemy sobie, pociągniemy plus minus w te miejsce, na przykład taką trasę. Czy chcemy troszeczkę więcej tego robić? Myślę, że na razie nie. I jeszcze jedno mam pytanie tutaj do tego, jak to wygląda z... Co to jest? Ło, ale fajne. Ale to widzę, że jeszcze nie jest odblokowane. A szkoda. Pociągi. Okej, dobra, już widzę, że jeszcze tego odblokowanego nie mamy, a chciałem już sobie ogarnąć tutaj pobór różnych substancji od pociągów, czyli na przykład jak będziemy sobie stawiali elektrownię na ropę naftową, no to wtedy byśmy mogli sobie wziąć i zakupić coś takiego, że pociągi po prostu by nam się przywoziły te towary. Dworzec towarowy, o to mi właśnie chodziło. Dobra, coś takiego w tym miejscu na razie sobie weźmiemy. Oczywiście z drugiej strony będzie to samo, więc no zrobię to od razu teraz, żeby nie było, że później zapomnę. W tym miejscu myślę, że będzie kolejne skrzyżowanie, tylko tym razem będę chciał zrobić troszeczkę krótsze te skrzyżowanie i pociągnąć sobie linię stąd dotąd. Pokażcie mi, jak to wygląda. No wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Coś takiego właśnie chciałem sobie tutaj zrobić. Tutaj oczywiście robimy to samo, tylko że tutaj widzę, że są fajne kamienie, więc ja bym ich burzyć nie chciał. Więc ja sobie zrobię coś w tym stylu. Pociągniemy sobie teraz krzywą linię. Ona mniej więcej niech idzie do połowy i niech stąd leci mi aż w te miejsce. Czekajcie, niech no teraz ja tutaj zrobię to równo, ale widzę, że troszeczkę do równości to nawet blisko nie jest. Coś takiego i stąd oczywiście w te miejsce. I wygląda to w następujący sposób. To oczywiście będziemy robili sobie klasyczną siatkę, ponieważ ona jest po prostu chyba najbardziej efektywna. Weźmy sobie, zostawmy troszeczkę miejsca, chociaż no nie pasuje troszeczkę, jeżeli chodzi o to, że będziemy mieli tutaj ogromne, ogromne miasto. No to oczywiście różne miejsca na takie pseudoparki nie pasują. Oczywiście w takich mniejszych domkach, no to tutaj te parki takie z drzewami wyglądają po prostu prześwietnie, a jeżeli tu będą ogromne budynki, no to już tak dobrze tutaj wyglądać nie będzie. Też troszeczkę porobiłem różnych drzewek w tym miejscu, tutaj akurat nie porobiłem, ale w tym miejscu troszeczkę tam ulepszyłem to wszystko widokowo. Nie wiem, czy to już było w poprzednim odcinku, dodałem tutaj choineczki wokół tego ronda. Na rondzie na razie nic nie sadzę. Myślę, że jak będzie trzeba, no to coś posadzę na tym rondzie, ale póki co zostawiamy tak, jak jest. No i jeżeli też chodzi o te tereny, no to sobie tutaj zostawiamy wokół tego miasteczka, tak jak tutaj możecie zobaczyć. Tylko w środku sobie pozostawiamy jeszcze może kilka jakichś tam fajnych drzewek. Jeżeli chodzi też o tą strefę, no to ona też zostaje tak, jak tutaj możecie ją zobaczyć. No a jeżeli chodzi o tą strefę, no to tak samo jak w tamtą, czyli zostawiamy tak, jak jest okoła, a w środku będę chciał jeszcze sobie troszeczkę tam się jeszcze pobawić różnymi takimi ulepszeniami.
Takie jak drzewka, różne kamyczki i inne takie właśnie pierdoły. Dobra, na razie tutaj już chyba kolejnego nie zrobimy, więc musimy zrobić jak już to coś takiego, że stąd musimy pocisnąć sobie jakoś dotąd. Ale żeby to zrobić, no to tak szukam teraz jakiegoś dobrego miejsca do połączenia się i myślę, że no właśnie, no, będzie ciężko takie coś znaleźć, takie dobre miejsce, bo troszeczkę mi tutaj to przeszkadza. Czemu tak to dziwnie się łączy? Nie mam pojęcia. Dobra, czyli musimy tak to zostawić tak jak jest w tym momencie, więc zostawmy. Niech już tak będzie tak jak jest. Na razie przejdźmy może teraz na tą stronę. Coś takiego jest równolegle do tego. Do tego jeszcze raz równolegle i w tym miejscu jest tak samo. No i teraz tutaj musimy sobie zrobić to samo, tylko że teraz w tą stronę. Dobra, i myślę, że coś takiego sobie zostawimy na daną chwilę. No zobaczcie tylko, ile tutaj w tym momencie jest zamalowanych kratek. Jest ich po prostu od groma. Czy ja będę chciał się na razie zająć takimi podstawowymi rzeczami? Myślę, że tak, ale na razie te podstawowe rzeczy sobie zostawię w tym miejscu, czyli takie rzeczy jak śmieciarki. Teraz tak, tutaj musimy jakoś sobie może jakąś autostradę pociśniemy. Nawet taką jednopasmową to nie, ale taką, no kurde, też by tu nie pasowało. Ale w tym miejscu, jakbyśmy pocisnęli sobie jakąś drogą, zwykłą, klasyczną drogą, w tym miejscu coś takiego bym zrobił. Nie wiem też, jakie to ma zasięg, nie wiem, czy to będzie przypadkiem bruździło sobie tutaj z naszymi ludźmi. Mam nadzieję, że nie. Ogółem jeżeli chodzi o to, no to tutaj potrzebuję dostęp do śmieciarki, która na razie tutaj będzie sobie jeździła z tego wysypiska. W późniejszym czasie będzie to oczywiście spalarnia śmieci. No a jeżeli chodzi o to wypełnianie tymi budynkami, to już myślę, że możemy się zabierać za to wszystko. Tylko tak na razie muszę tutaj zamalować, bo będę chciał troszeczkę inne budynki. Będę chciał budować tutaj sobie kamienicę, czyli styl europejski. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Coś takiego. W ogóle, którą mamy już minutę, 14 minuta, a ja dopiero można powiedzieć, że zaczynam to wszystko sobie budować. Dobra, styl europejski, jeżeli chodzi o przepisy, no to można byłoby sobie coś wziąć. Planowanie przestrzenne, zakaz ruchu ciężarówek, autostrady, ok, przemysł 4.0. Wzrost produkcji o 50%, redukcja miejsca pracy o 30%. Okej, dobra, i tutaj wtedy też ludzie wykształceni bardziej muszą pracować w tych domach. Na razie tego tym się nie zajmował. Recykling to znaczny aspekt ekorozwoju.
Ok, czystsze dzielnice, nieznacznie zmniejsza dochód podatków i nieznacznie zmniejszone gromadzenie odpadków. Fajna rzecz, ale to dopiero na później. Dobra, tym myślę, że będę musiał się dowiedzieć troszeczkę o tym więcej poza odcinkiem, a już na odcinek myślę, że po prostu Wam o tym opowiem, co jak tutaj działa. Dobra, tylko weźmy sobie, usuńmy ten kamyk i myślę, że będzie git. Dobra, jeżeli chodzi o tą strefę, niech oni już zaczynają się nam budować. Puśćmy czas, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tylko że zanim jeszcze ten czas, no to udatnianie ścieków jest na wysokim poziomie, ale woda, obawiam się, że zaraz woda to może sobie nie nadążyć. Teraz tak, czy ja będę chciał sobie puścić tędy wodę? Niech będzie, że tędy sobie puścimy tą wodę. Dobra, na całe miasto oczywiście musi być woda. I będziemy musieli też od razu sobie postawić tutaj więcej tych pomp wodnych. Myślę, że dwie powinny starczyć i niech tutaj wszystko już się zaczyna dziać, tylko jeszcze znowu bym zapomniał, że tutaj musi być zrobiona elektryka. O, odtąd plus minus dotąd. Dobra, i teraz tak, musimy sobie zrobić coś do tego miejsca i niech będzie to nawet do tego miejsca. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Puśćmy to i tutaj niech też centry handlowe już się niech budują. Myślę, że cała ta aleja w centrach handlowych będzie po prostu wyglądała idealnie. Czy wy możecie już zaczynać się budować? Możecie, ale tak strasznie powoli. Okej, oni to będą powoli się budowali. Zobaczcie tylko, jak te kamienice po prostu świetnie wyglądają i cały ten teren będzie właśnie w tym stylu. No po prostu to będzie coś świetnego. Tutaj widzę, że już mi narzekają powoli na jak to się nazywa? Na brak prądu, ale oni muszą po prostu tutaj wszędzie się powybudowywać. Dobra, zajmijmy się może teraz szkołami, czyli szkoła podstawowa. Szkoła podstawowa oczywiście styl europejski. Na razie tutaj jedna i myślę, że jak to się nazywa? Jeżeli tutaj jest ta jedna szkoła, no to przydałoby się walnąć gdzieś może w tym miejscu drugą szkołę. Coś takiego. Szkoła podstawowa, nie, szkoła średnia to jest. Szkoła średnia. Szkoła średnia może być nawet i w tym miejscu. A teraz najważniejsze, czyli uniwersytet. Uniwersytet postawimy sobie gdzieś w tym miejscu i przy uniwersytecie przydałoby się też postawić może jakieś małe place zabaw, coś takiego. Niech będzie coś w tym miejscu, nawet w tym miejscu możemy postawić jakieś małe place. Park z drzewami to jest troszeczkę większy, więc postawimy go sobie może w tym miejscu.
Tutaj, czy ja stawiałem park? Tutaj stawiałem park, więc kolejny może jakiś park gdzieś w tym miejscu i będzie naprawdę git. Dobra, jak tutaj już wygląda? Powoli, powoli tutaj będzie wszystko sobie rosło. Co tutaj jest? A, tutaj są te parki niezasilone, ale to do zasilenia jeszcze trochę. Czy wy możecie już zacząć się tutaj budować w tym miejscu? Byłoby mi na pewno miło. Jeżeli chodzi też o rejony przemysłowe, to ja bym sobie troszeczkę ich dodał w tym miejscu i nawet w tym miejscu. Niech ich będzie jak najwięcej. Tutaj wtedy też wzrośnie zapotrzebowanie na ludzi. Coś takiego, coś takiego nawet możemy sobie zrobić. Nawet jeszcze więcej postawmy, żeby jak najwięcej tych ciężarówek było. Jedna rzecz mi się nie podoba, że te wszystkie ciężarówki jadą tędy, a praktycznie żadna jedzie tędy. Troszeczkę słabo, bo tutaj mają naprawdę blisko do tej autostrady. No ale trudno już się mówi. Dobra, zobaczmy teraz, jak tutaj już to wygląda. Tutaj się każdy już połączył i zobaczcie, jak z daleka wyglądają sobie te kamienice. No po prostu świetnie. Tutaj widzę, że nam zostawiły troszeczkę miejsca na jakieś różne drzewka. Tutaj nawet w środku mają własne parkingi z drzewkami, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo po prostu nie ma takiego czystego placu kamienic. Dobra, może postawmy sobie jeszcze więcej tych kamienic w tym miejscu i myślę, że możemy postawić już pierwsze biurowce w tym miejscu. Tutaj są, widzę, że rejony na sklepy, więc na razie póki co postawimy sobie więcej jeszcze tych domów mieszkalnych, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Ale już myślę, że będziemy kontynuowali budowę tego w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie nazbieraliśmy już, sprawdźmy, 400 osób w tym mieście, więc myślę, że będziemy to kontynuowali w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych. No i siema.